Urodziny. Dzień urodzin nietoperza był doprawdy wyjątkowy. A wszystko za sprawą życzenia solenizanta. Nikodem bardzo chciał, aby w tym dniu jego przyjaciele przekonali się, jak wspaniale jest być nietoperzem. Zapragnął, żeby uczepili się na gałęzi i zwisali głową w dół. Choć przez chwilę. Potem, gdy już zrozumieją, jak pięknie wygląda świat do góry nogami, mogą zejść z drzewa i zawołać: Hurra, niech żyje Nikodem! Oczywiście później przyjdzie czas na prezenty urodzinowe i przyjęcie. Mieszkańcy Leśnej Polany byli trochę zaskoczeni prośbą nietoperza. Spojrzeli na sięgający nieba dąb i zrozumieli, że łatwo nie będzie. Jednak zaraz potem popatrzyli na Nikodema i poczuli, że nie mogą go zawieść. Każdy wybrał sobie gałąź, objął ją nóżkami i zwisając głową w dół, dyndał na drzewie. Jak dojrzała gruszka. Wisiał więc cięcioł Dominik, choć mógłby przysiąść, że słyszy, jak korniki na jego widok tarzają się ze śmiechu. Tuż obok bujał się dzięciołek. Dominiczek, chociaż okropnie kręciło mu się od tego w głowie, troszkę niżej wisiała żaba Żaneta, wdrapując się posępnie w trawę. Mucha Henryka zawisywała do góry nogami, uczepiona dębowego liścia. Niestety fioletowa spódnica w kropki opadła jej na głowę, odsłaniając rajtuzy aż do pępek. Borsuk Bartek dyndał obok sarenki Hani, trzymał gałąź tylko jedną łapą i fantazją kołysał się na boki, żeby pokazać, że jest silny i niczego się nie boi. Hania nagrodziła popisy borsuka uśmiechem, od którego zatańczyły mu w brzuchu motyle. Pierwszy zsunął się na ziemię Szczerbatek Zielony. Uznał, że już wie, jak to jest być nietoperzem. A teraz musi być znowu szczerbatkiem i przygotować ucztę z okazji urodzin Nikodema.
Co by to było za przyjęcie bez tortu mulisto-bagiennego, powiedział i pośpiesznie przesłał się wielkim fartuchem. Naszykował mąkę, jajka, wielki słój lipowego miodu i słoiczek pachnących goździków. Potem ubijał, mieszał i zagniatał, posypywał, smarował i podpiekał to, kiedy tort był gotowy, pięknie ozdobił go muslistym kremem i postawił na stole. Obok pojawił się półmiski z kiszonymi wodorostami, maślaki w occie, jagodowe racuszki i szyszki w sosie koperkowym. Nikodem popatrzył na pięknie zastawiony stół i na drzewo, z którego zwisali jego przyjaciele. Oglądali teraz świat do góry nogami i huśtali się kołysani wiatrem. Nietoperz ukradkiem otarł łzę wzruszenia. To najfajniejsze urodzinowe przyjęcie, jakie kiedykolwiek widziałem, wykrzyknął uradowany. W tym momencie kolejny podmuch rozczarował słodziakom grzywki i przyniósł smakowity zapach ciasta. Jeszcze tylko trochę tu posprzątam i możemy siadać do stołu, powiedział Szczerbatek, rozglądając się dookoła. Chętnie ci pomogę. Raz, dwa. Wrzucimy wszystkie śmieci do kosza, pozamiatamy i gotowe. Zapalił się do roboty nietoperz. Do koszy wrzucimy śmieci. Do koszy, poprawił go Szczerbatek. Wystarczy jeden, zapewnił Nikodem. Wszystko się zmieści. A jak nie, to poskaczę trochę na wierzchu. Nietoperz tupnął nóżką, żeby pokazać, że dla niego takie skakanie to pestka. Wtedy śmieci w koszu ładnie się ubijają i jeszcze zostanie trochę miejsca.
Przekonywał Szczerbatek. Pokręcił głową. Każdy dobry kucharz, a ja podobno jestem najlepszy, spuścił ogromnie, ogromnie oczy. Wrzuca śmieci do kilku koszy. O właśnie, tak się to robi. Do jednego wszystkie słoiki i szklane butelki. Mówiąc to, wrzucił słój po miodzie i słoiczek po goździkach. Do drugiego papierki. Zmięta torebka to po mące wylądowała na dnie kosza, a do trzeciego różne obierki i okruszki. Zgarnął ze stołu resztki szyszek, koperku i wodorostów. Dzięcioł Dominik przyglądał się temu i z uwagą postanowił, że w swojej dziupli też ustawi kilka koszy, każdy na inne śmieci, a borsuk Bartek zapewnił sarenkę Hanię, że jeżeli zechce go odwiedzić, to on specjalnie dla niej będzie miał w swojej norze nie 3, nie 5, ale nawet 20 koszy. Wreszcie Szczerbatek zakończył porządki na znak Nikodema. Słodziaki z wielką ulgą puścili gałęzie i zeszły z drzewa. Hurra! Niech żyje Nikodem! Zawołały chórem. Ustawiły się w kolejce do nietoperza, a ten odbierał od nich życzenia, całusy i urodzinowe prezenty. Otwierał kolorowe paczuszki, zaglądał do środka i za każdym razem uszczęśliwiony wykrzykiwał: Och, jakie piękne! O tym właśnie marzyłem! Ojej, cudowne, dziękuję! Wśród podarunków były między innymi czapka pilotka w sam raz na zimę, flanelowa piżama w krokodylki, gruba książka z wierszykami i dwa lizaki w kształcie serca. Żaba Żaneta zaśpiewała solenizantowi 100 lat. Na szczęście pyszny tort osłodził gościom tę trudną chwilę. A pasikoniki złapały za skrzypce i zabawa rozkręciła się na dobrze.
Dopiero o świcie, kiedy już nikt nie miał siły poderwać się do tańca, słodziaki rozeszły się do domów, a Nikodem zawisł do góry nogami na drzewie, trzymając się w objęciach wszystkie prezenty i smacznie zasnął. Szczerbatek przysiadł w trawie pod wielkim dębem, sięgnął do kieszonki po brązowy cukierek o smaku podmokłej łąki, rozwinął go, a papierek wyrzucił do właściwego kubełka. Wiedział, że tak trzeba. Delektując się cukierkiem, uśmiechnął się do wschodzącego słońca. Pomyślał, że leśna polana to najpiękniejsze miejsce na całym świecie. I miał rację. Szczerbatek miał naprawdę rację, że leśna polana to jest najpiękniejsze miejsce. Do usłyszenia.